Witaj. Dzisiaj portret numer 3. Kolejna pani w takim zadaniu, które sobie wyznaczyłam, 100 portretów w 100 dni. Dzisiaj kolejna postać. Również zaczęłam od szkicu. Myślę, że zachowałam proporcje. Kolory dobrałam abstrakcyjne, a jeżeli chodzi o jakieś utrudnienia, które miałam, więc już wiedziałam, że kolorowanie, cieniowanie to jest to, nad czym potrzebuję popracować. Są miejsca na tej twarzy, które podobają mi się, dobrze uważam, zrobiłam, natomiast pół twarzy takie przyciemnione, bardzo sztucznie wygląda przejście, jak dla mnie. Po lewej stronie oko jest zdecydowanie dół większy, schodzi oko niżej niż po prawej. Nie zwróciłam na to uwagi i troszkę inaczej są pocieniowane powieki. Że jedno oko takie, drugie takie, to widzę cieniowanie, natomiast z reszty jestem zadowolona. Obrazek numer 3. Zaobserwuj mój profil, napisz komentarz, jeżeli masz jakieś uwagi, chcesz się czymś podzielić, dodaj lajka i do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.